Część pierwsza. Kluczowy wniosek. Inicjuję protokół analityczny. Misja. Oddzielenie sygnału od szumu medialnego. Oto Twój raport. Na dzień 8 stycznia 2026 rynki weszły w fazę dysocjacji narracyjnej. Dwa wstrząsy binarne zdefiniowały ostatnią dobę. Zatrzymanie Nicolasa Maduro przez siły USA oraz zapowiedź prezydenta Trumpa o zakazie inwestowania w domy jednorodzinne przez fundusze. To nie jest zwykła korekta, lecz agresywna wielka rotacja. Kapitał ucieka z nieruchomości i rynku ropy spot, migrując do beneficjentów kontraktów rządowych i spekulacyjnych aktywów krypto. Część druga. Centrum dowodzenia operacyjnego. Spójrzmy na liczby, bo one nie kłamią w przeciwieństwie do polityków. Sektor nieruchomościowych rejtów krwawi, notując spadki od -7 do -12% w jedną sesję. Powód? Panika przed regulacjami Trumpa, które mogą wymusić wyprzedaż aktywów mieszkaniowych przez Wall Street. Z drugiej strony, sektor usług energetycznych rośnie od +2 do +7%. Rynek gra pod scenariusz, w którym Chevron i Halliburton zarobią krocie na odbudowie wenezuelskiej infrastruktury pod amerykańską egidą. W świecie krypto widzimy przepływ 243 milionów dolarów wychodzących z bitcoina, przy jednoczesnym napływie 100 milionów dolarów do funduszy XRP. Część trzecia. Tarcza poznawcza. Włączam filtr dezinformacji dla tematu XRP. Narracja o nowym królu krypto jest silna. Ale spójrzmy na twarde dane. Wzrost o 25% od początku roku to fakt. Podobnie jak malejące rezerwy na giełdach. Jednakże uważaj na iluzoryczną płynność. 100 milionów dolarów napływu rusza ceną XRP o 1/4. Podczas gdy miliardy w bitcoinie ledwo nim chwieją. To rynek płytki i podatny na manipulacje. Poziom 2 dolary 40 centów to historyczna strefa śmierci dla byków. Część czwarta. Radar kondycji trendu. Indeks S&P 500 walczy z poziomem 7000 punktów, wykazując oznaki zmęczenia materiału przy wskaźnikach chciwości. Dla kontrastu, polski WIG20 wyłamał się z konsolidacji, zamykając się na poziomie 3312 punktów.
To techniczne potwierdzenie hossy i statusu bezpiecznej przystani w Europie Środkowej. Bitcoin utknął w nudnym trendzie bocznym, co on-chain potwierdza brakiem aktywności wielorybów. Część piąta. Monitoring aktywów. Szybki przegląd spółek. Allegro rośnie o ponad 4,5% po decyzji o wycięciu strat w Słowenii i Chorwacji. SCC zyskuje ponad 8% po ogłoszeniu skupu akcji własnych. Rynek odczytuje to jako wotum zaufania zarządu do własnej płynności. Z kolei amerykańscy deweloperzy jak D.R. Horton nurkują w obawie, że zakaz Trumpa zamrozi popyt inwestycyjny na lata. Część szósta. Monitor dotacji. Aktualizacja dla łowców grantów. Kluczowy nabór ścieżki Smart w ramach FENG z budżetem około 350 milionów złotych został przesunięty na luty i kwiecień. To tworzy lukę płynnościową w pierwszym kwartale. Dobra wiadomość. Nabór na polskie mosty technologiczne przedłużono do 20 stycznia. Warto też obserwować ogłoszenie naboru STEP na projekty wodorowe i mikroelektronikę z budżetem 120 milionów złotych. Planowane na 16 stycznia. Część siódma. Zakończenie. Analiza strategiczna 80-20. Zapamiętaj. Interwencja w Wenezueli to nie news polityczny. To news infrastrukturalny. Nie kupuj taniejącej ropy, która jest narzędziem walki z inflacją. Kupuj firmy, które będą tę ropę wydobywać za amerykańskie dolary. Czyli serwis naftowy. Na polskim podwórku trzymaj się blue chipów z WIG20. Bo kapitał zagraniczny wreszcie nas zauważył. Pytanie do ciebie, czy wierzysz, że tania ropa to prezent od rządu USA, czy tylko polityczna smycz przed wyborami? Bez odbioru?